Cześć! W dzisiejszym odcinku będziemy robić recenzję z klocków Lego z Pepco. A mamy dzisiaj specjalnego gościa.
Tylko Lego!
Tak, i to jest nasz specjalny gość.
Tak.
A za nami są te klocki. Tak wyglądają.
Legosyt, powiedz mi, ile kosztowały te klocki?
Tylko pięć złotych w Pepco.
O nie, jajo atakuje, trzeba je rozbroić.
Rozpakujmy to jajo. Dostajemy w zestawie instrukcję i klocki.
Oceńmy widoczność instrukcji. O, instrukcja jest spoko. O, to nie wiem, czy to jest instrukcja. Tak się domyślam, że chyba nie. Yy, będzie pies. Z kolegą myśleliśmy, że królik, ale pies zawsze fajny w kolekcji będzie.
Rozpakujmy to za pomocą magii.
Legosyt, jak ty to zrobiłeś?
Normalnie. I tak się prezentuje nasz pies.
Wow, ale ma zezowate oczy.
No niestety ma.
Bo ja tak przyczepiłem, jakby co.
A. A może teraz zobaczymy szczegółowo?
No, spoko.
Tylko Lego, to teraz powiedz plusy.
Okej. No to plusem jest na pewno cena. pięć złotych za fajnego pieska, którego można ujeżdżać. Jest to bardzo dobra. A po drugie instrukcja jest też bardzo czytelna i mi podpadła do gustu.
A moim minusem jest to, że ma bardzo... No, nie przypadają mi te uszy oraz ogon.
Czekaj, tu w ogóle coś jest?
To... No jest, zobacz. A teraz dajmy mu ocenę. Ja daję mu ocenę dziewięć i pół na dziesięć, a patrząc na cenę, daję mu dziesięć.
Ja dam mu tak ogólnie wyglądowo osiem na dziesięć, a patrząc na cenę dziewięć i pół, bo za pięć złotych to dużo.
To koniec naszego filmu. Jeżeli chcecie więcej odcinków z Tylko Lego, to zasubskrybujcie i dajcie lajka.